Pochwalony, jak się mota. Nie mam czasu teraz wami gadać, bo idę do Grześka Borcucha, będziemy razem piec jajcochę i sernik. Zaprosą was na obejrzenie, żebyście się nauczyli i ty w domu to samo zrobili. A, pochwalony, jak się mocie, Grzelu?
A Bóg zapłać galancie.
<laughs> A to powiem wam, że przyjechałam specjalnie, bo dowiedziałam się, że właśnie nas Grzela, mówię o nim tak, bo za to, że on jest najlepszy kucharz, kucharz w Księstwie Łowickim, najlepiej gotuje, no i my obiecał, że zrobi najlepszą jajcochę, czyli naszą tradycyjną synkę łowicką, księzacką i najlepszy sernik. A ja tu trochę przyjechałam, żeby mu pogadać trochę po nasymu, w nasy gwarze księzackiej, no i żeby go przypilnować, żeby mu się co nie przypoleło.
Więc zaczynamy. Zapraszam, Aniu.
A to Grzesiu, zem przysła dzisiaj do ciebie, bo muszę popatrzeć, co tu będziesz dzisiaj gotował, bo wiesz, Basia Francocka do mnie dzwoniła i nie mogła się nachwalić, co się scynstował kapustą z dzieberkami i kluskami rwokami. Powiedziała, że chyba ze dwa dni nic w gębę nie weźmie, bo tak było wszystko dobre, żeby smaku nie stracić. I ja zem dzisiaj przeleciała do ciebie. No i zobaczę, czym ty dzisiaj my ugościsz.
Bardzo się cieszę, że Basi smakowała, smakowała poprzednia potrawa, którą prezentowaliśmy, czy prezentowałem. E, Aniu, ja ciebie zaskoczę, bo wiem, że u ciebie od pokoleń na święta e, jajcocha była serwowana, podawana do stołu świątecznego.
O! Ano jajcocha, ono może tak trochę mało szlachetnie brzmi ta nazwa, ale ona się wizna stąd, że jest zrobiono prawie z samych jojek i synki i mięsa dobrego.
I też właśnie dzisiaj, proszę bardzo, mamy szynkę, tylko dałem troszeczkę łopatki, żeby ta jajcocha była bardziej troszeczkę tłusta, prawda?
Tak, un, uno nie zaszkodzi.
Bo sama szynka może być zbyt, zbyt su- sucha. I mam, mam gotowaną tutaj szynkę, wolno gotowaną, mam marchew, pietruszkę, seler, kilka zieli, kilka ziaren ziela angielskiego i liście laurowe, oczywiście trochę soli. Dwie godzinki gotowałem.
I ja proponuję w ogóle, żeby nie, nie zdejmować, nie wyciągać szynki od razu z tego mm, gorącego wywaru, tylko żeby ona sobie spokojnie, spokojnie dochodziła, bo wtedy obniżając tą temperaturę, ona się robi bardziej soczysta. Odparowując, będziemy mieli ją suchą, więc ja polecam, żeby ta szynka wystudziła się już w tym wywarze. To co, zaczniemy, zaczniemy. Ja już szynkę sobie tutaj wyciągnę z garnka, wyciągnę szynkę.
No, ja cię będę pilnować, co dobrze robisz, po, po mojemu.
Dobra, dobra, szynkę i, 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 i łopatkę. Od razu powiem Państwu, że bo jajka surowe muszą nam pokryć i jajka ugotowane, i szynkę, prawda?
Tak, bo inaczej to się zeschnie na wierzchu i będzie nie...
Tak, żeby się ładna, ładna zapiekanka zrobiła. No to cóż, ja tutaj mam jajca wybite i to trzeba roztrzepać teraz, tak? Połączyć białka z żółtkami. Oczywiście dajemy troszeczkę soli i pieprzu, bo musimy tutaj sobie doprawić już według uznania. Ja spotkałem się z wieloma tutaj w naszym regionie składnikami, które wchodzą w skład tej jajcochy, tej szynki jajecznej, bo spotkałem się właśnie, że jest dodawana cebula, jest dodawany szczypior, natka pietruszki, o której tutaj Ania nawet wstęp, wcześniej, wcześniej opowiadała w rozmowie telefonicznej, bo żeśmy, żeby nie było, rozmawialiśmy, uzgadnialiśmy, jak jajcocha wyglądała u nas w regionie. Także, tak jak Ania powiedziała, co kto miał, tak sobie mógł to miał według swojego smaku.
Wedle swojego smaku. Nigdy rosół nie będzie jednakowy u każdej gospodyni. U każdej był inny rosół. A co dopiero tako jajcocha. Po nasymu to jajcocha, a teraz to się mówi szynka jajeczna.
No właśnie.
I no i pierw to tako jajcocha to była tradycyjnie podawano w północnej części Księstwa Łowickiego. Nie w całym księstwie nawet. Tako jest tradycyjno ta w tym regionie i powiem wam, że ja w swoim życiu gdzie nie bądź bywała, rozmaitych potrawów próbowałam i nigdzie zym się nie spotkała, żeby takie podobne coś było w innym regionie, czy w Polsce, czy, czy gdziekolwiek na świecie.
No tak.
Także to jest typowe do naszej kuchni księzackiej.
Pokażemy im, jak szynka wygląda ugotowana wolno, co?
No, ja nie inaczej.
Proszę bardzo, mamy tutaj tą szynkę, e, która będzie szynką jajeczną, ugotowana, wolna, soczysta.
<laughs>
Bardzo fajne kawałki. Tutaj Ania zaproponowała kostkę, więc tak zrobiłem. E, mamy jajka ubite, mamy jajka ugotowane. Ja dodam szczypiorek. Pozwolę sobie, bo jestem bogaty, więc mogę.
Ty tu rządzisz, ty zaś masterchef.
I co? Będziemy składać.
Zacynaj. <laughs> No to Grzesiu, bierz się, ja będę ci tutaj trochę dogadywać, doredzać.
Dobra. Ania, najpierw to tak, spróbować trzeba szynkę. Proszę, spróbuj, czy jest soczysta, czy jest wystarczająco słona, bo teraz od tego będzie zależało, czy ta szynka jest...
<laughs> Najpierw to łopatki zmyję. Smak potrawy.
Tak, dokładnie.
Łopatka jest mięciutko. Słone jest. Słone jest dość.
Słone jest.
Tutaj u wozy już tak bardzo nie trzeba dosolać.
Mm. Synka zawsze jest tako chudso i już bardziej sucho.
Mhm.
Ale tutaj bardzo dobry pomysł.
Że są połączone te. Tutaj widelczyk odłóż.
Mhm.
E, ja spróbuję teraz e, też szynki.
Bardzo dobry pomysł, że to długo trzeba trzymać w gorcku, to ona tak nie odparuje, nie wyschnie i no tak naciągnie tym rosołem.
No i od tego właśnie, od tego smaku szynki będzie zależała cała jajcocha. Co dodam do jajek tych e, tutaj rozbełtanych? Soli też wystarczy, więc, więc e, okej.
Mięso jest słone dość, to jak tamto jest dobre, to już można składać.
Składamy, składamy. Tutaj szynkę wrzucam do, do brytwanny. Szynkę i łopatkę. Najlepiej, żeby tam na przemian było.
Grzesio to układu to warstwamy. I oto tak robię, że na misce taki winksy mam tą synkę, jojka pokrajane na cztery i delikatnie łyską y, mięsom. I dopiero wrzucą.
Mhm.
Y, to jest bardziej równomiernie ukrojone. U ciebie będzie wincy takie warstwowe, ale ty y, jak się obleje tymi jajkami roztrzepanymi, to będzie tak samo dobre.
Warstwowe. E, my tutaj pokażemy w taki sposób, tutaj mamy tą szynkę e, rozłożoną. Bardzo prosta, tak? Bardzo prosta, prosty sposób przyrządzenia.
Bardzo proste.
Są jajka pokrojone w cząsteczki. Teraz to wszystko e, zalejemy, zalejemy rozbełtanymi jajkami, roztrzepanymi, ale ja tutaj mam szczypior i tym szczypiorem tutaj sobie po prostu zasypę.
Będzie na pewno i smacniejsze, i ładnie wyglądało, jak się będzie krojało.
I dokładnie, dokładnie. O, w ten sposób i zalewamy szynkę jajkami. Mam nadzieję, że wystarczy.
A powiem ci, jak się tak patrzę na ciebie, to i ja to pewne modyfikacje przeprowadzę u siebie na Wielkanoc, tero, jak będę robiła do swojej rodziny.
I teraz co? Po prostu y, trzeba delikatnie ubić.
Tak, trochę trzeba właśnie, żeby jojka nie mogą wychodzić na wierzch, bo one się w piekarniku bardzo zeschną.
Zeschną się i będą takie y, czarne, prawda?
Tak, tak, no i ściemniają, bo to dosyć długo się to musi piec.
Także tutaj musimy
I ja to trzymam to tak z półtorej godziny nawet w piekarniku.
półtorej godziny. Ale myślę, że to y, ma znaczenie, w jakiej brytwannie będziemy to piec.
No. Tak.
Tak jak to będzie brytwanna mniejsza i troszeczkę y, płytsze, że tak powiem, cała ta masa, no to wiadomo, że krócej, prawda? Ale w dużej blasce jak najbardziej godzi- półtorej godziny.
I jest to za długo tysni może, żebyście nie zapomnieli wyłączyć piekarnika, bo jak za długo siedzi, to wszystko takie jest później suche.
No właśnie.
Wszystko wyschnie. Nie przypoli się, bo to, to tak kontrolować ten czas.
Czyli trzeba kontrolować. Ja wstawię, z racji tego, że to jest mała brytwanna, wstawię na godzinę i zobaczymy, czy wyjdzie.
A to trzeba później patyckiem sprawdzić środek, jak ciasto biszkopt, czy tam inne ciasto się sprawdza. I to będzie widać, czy już jest suche, czy jest patycek jest mokry.
Ok. To ja idę wstawić jajcochę do piekarnika i zobaczymy się niebawem.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Pokos, Grzesiu, coś tutaj umoził.
Aniu, Aniu, godzinę piekłem tą szynkę jajeczną w stu osiemdziesięciu stopniach w piekarniku.
Bardzo ładnie wygląda.
Zobaczymy, jaki jest efekt kulinarny, tak?
Macałeś patyckiem, co tam dojrzała w środku? No, to dobrze.
Patrzyłem, tak, i tutaj w środeczek sobie wbiłem, także wszystko jest ok.
Na pewno będzie dobro. No, już się nie mogę doczekać, bo to wieta, taką synkę jajecną, tą jajcochę, to się jaby robi na Wielkanoc. Za to una może tako dobro. No, bardzo ładnie.
Proszę bardzo. Próbujemy.
Się nie mogę doczekać, na pewno dobre. Mm.
Czyli tak, mieliśmy już śniadanie, jajcochę, mieliśmy obiad, danie główne, żeberka z kapustą w poprzednim odcinku. Teraz czas na deser. Ale zanim zacznę przygotowywać ten, ten deser, będzie to sernik. Jesteśmy w Izbie Łowickiej i powiem wam, że się długo zastanawiałem, co to jest za przedmiot. I powiem wam szczerze, że de- deskorolkarze nie mieli łatwo. Ponabijani na takie kolce. E, no i tutaj mamy sznurek, widocznie jeden drugiego ciągnął, <laughs> także...
Ja tego nie pamiętam, ale moja babcia mi go dali, co to, to służyło do cesania lnu. Także ten len, który tam nawet i ubrania z tego mamy, kiedyś, żeby taką tkaninę zrobić, jak ja mam kieckę, no to jest na łostą lniany, czy płachtę, czy co by nie założył na siebie, czy nawet koszulę do zakładania, to były syte z lnu, ale żeby taką nitkę uprzeć, to było wiele rzeczy trzeba było zrobić.
Mhm.
I ta właśnie deskorolka według Grzesia tutaj myśli, służyła właśnie do wycesywania z tych źdźbłów rozmaitych, z tych grubych części tej nitki lnianej.
Ja jak zobaczyłem to, przerwę Aniu, jak ja to zobaczyłem, to od razu mówię, no deskorolka sprzed stu lat.
Ale to deskorolka to pasuje na prawą nogę, tu na lewą.
<laughs>
To jak się na to nadziało, to już nikt się nie obalał.
Dobra, a my zaczynamy nasze działanie. Więc cóż, zaczynamy od e, ubijania masła z żółtkami, z cukrem, cukrem pudrem. Cukier puder połączyłem już z cukrem waniliowym.
Z cukrem waniliowym, tak?
Tak, przepis oczywiście będziecie mieli na, e, będzie wyświetlony. Mam twaróg mielony łowicki e, do sernika, śmietankę e, łowicką. E, na koniec białka. Wszystkie składniki będę łączył. I co? No i będziemy piec. Ale zaczynamy od...
Ja tak, Grzesiu, patrzę, że tu masz same dobre rzeczy, bo musi ta wiedzieć, że kiedyś na wsi w tradycyjnych potrawach to się używało bardzo dużo sera takiego swojego od krowy.
Mhm.
Gospodyni kazdo taki ser wyprodukowała, masło też sama zrobiła i to sernik, to żeby był dobry, to musiał być tłusty, czyli musiał mieć dobry ser Dobrej jakości ser, masło, a nawet i śmietany moja mamusia dokładała nieraz.
No właśnie, i tak jak Ania mówi, mamy masełko, tutaj mamy śmietankę, więc na tłuściutko.
I no i bardzo dobrze, teraz w dzisiejszych czasach te krowy takie są, yy, to jest takie nowoczesne, yy, zanim się to mleko w sklepie kupi i śmietanę, una rozmaito bywo. I muszę wam powiedzieć, nie chcę się chwalić, ale nasza łowicko z naszej mleczarni jest i mleko, i śmietana, i masło najlepsze do sernika.
No właśnie. Tutaj na niskich obrotach najpierw rozbijam masło, dodaję najpierw jedną trzecią mniej więcej żółtek i dosypuję trochę cukru.
I tak po trochu, tak?
Musimy tak, po troszeczku, żeby to zrobić gładką, gładką, jednolitą masę.
To może ci podtrzymać się może.
Tak, Ania, będę cię prosił, to będziesz mi tutaj dorzucać, dobra?
Tak, żeby nie będę po próżnicy stojała, tak.
Dobra, teraz trochę mas, y, teraz troszeczkę cukru poproszę. Dobra, miksujemy dalej. I teraz mogę sobie obroty zwiększyć. Dobra, mamy ładnie, ładnie wyrobioną tą masę maślaną.
Tak, cukier, puder dobrze, bo nie trzeba czekać, aż się rozpuści, nie?
Tak jest. I teraz co dodajemy? Teraz dodajemy twaróg.
A to też po trochu chyba, nie?
I też damy po trochu. Tak damy tutaj, zobacz, jaką mam łyżkę.
O, księżackie jadło łowico, piękną z wycinanką. A gdzie można taką łyskę kupić?
Z wycinaną.
A to bym sobie kupiła.
Ja dostałem na księżackim jedle właśnie taką któregoś roku.
A, no właśnie. A bo ty gotujesz dobrze, to i taką ci dały.
Zrobimy tak, damy pół tego twarogu, a o drugą połówkę, Aniu, ciebie poproszę, żebyś mi tutaj dorzucała. Ale najpierw wyrobię tą pierwszą i na średnich obrotach sobie to wtłaczamy.
Dobra.
No i damy drugą serię twarogu mielonego.
Yy, całość?
Tak, już całą. I mieszamy. Jak to jest po łowicku? Misomy?
Mięsać.
Misamy, mis.
Mięsać.
Jak mamy te składniki już wymieszane, to teraz dodajemy śmietankę.
Wszystko na roz, tak się lewo, tak?
Tak, wszystko na raz. I tutaj już możemy sobie obroty troszeczkę zmniejszyć, żeby nie chlapało.
Tak, bo żeby nie pluskało, tak. I co, i tą mąkę teraz, tak?
Dobra. I teraz mąkę.
Na końcu. A jak się kolejność jakąś pomyli, to co, źle wyjdzie? Czy to tak już jest?
No w takiej kolejności, w takiej kolejności proponuję robić, bo jeśli chodzi o...
Powinno się w takiej kolejności.
Ja nie jestem cukiernikiem, ani piekarzem, aczkolwiek serniki robię dobre, ale się znam i wiem, że tutaj nie może być żadnej pomyłki.
Ale się znos. Ale się znos na tym, no skoro... Aha.
Wszystko musi być robione
No to ja ci się przyznam, może za to mnie takie dobre nie wychodzą, bo ci się przyznam, że ta kolejność u mnie jest rozmaicie, więc za co się złapę, to to wsypę i to widzisz, a trzeba pilnować.
różnie z tą kolejnością. <laughs> Dobrze. I teraz tak, mamy już masę serową wyrobioną, czas na bite białka.
Ale będę musiał na chwileczkę uciec do studni, żeby łoptoknąć łopatki od miksera.
Łoptoknąć. W korycie tam wodę wymień przy studni.
Dobrze.
<laughs> Bo wiesz, w lany poniedziałek będą chłopaki dziołuchy brzechtać, to żeby nie w pomyjach. <laughs>
<laughs> Dobra, i jestem. Łopatki umyte. To jest bardzo ważne, słuchajcie, bo jeśli będziemy mieli yy, mokre, mokre łopatki, to białka nie zeszt-, biał-, ta piana nie, nie zesztywnieje.
Piana nie zesztywnieje, mówisz, nie?
Ja zawsze daję odrobinę soli, bo wtedy ta piana się y, po prostu jest taka bardziej y, sztywniejsza.
Sztywniejsza jest.
I co? Miksujemy. I mamy,
Daj zobaczę, co sztywno.
zobacz, sztywno.
O, trochę leci. Mówi, że może być tak, jak trochę leci.
Trochę leci. Ja myślę, że to ma wpływ y, miska y, plastikowa.
A, bo ona nie jest plastikowa. O, tak?
Bardzo ważne, żeby żół-, białka były też jakby wychłodzone. Wtedy nam się jeszcze lepiej ubije.
Aha.
Ale do takiego sernika spokojnie
A mówi, że nie musi się trzymać sztywno, tak? Tylko jak troszeczkę tak, że wystarczy.
jest, jest na tyle sztywna, że, że wystarczy.
Dobra.
Tak, już możemy ją sobie wtłaczać. I teraz bardzo ważne, żeby te białka dołą-, połączyć z masą serową, mieszając bardzo delikatnie, wtłaczając w tą masę.
Mhm.
Ja sobie to dzielę na też trzy partie.
Ale to już łyską drewnianą nie zostawisz.
I tu już koniecznie drewnianą łyżką, delikatnie tak, żeby delikatnie te wszystkie nam się składniki fajnie wymieszały.
To żadna maszyna jest niepotrzebna do tego.
Nie robimy tego energicznie, tylko właśnie delikatnie. Po prostu musimy wtłoczyć, wtłoczyć tak.
No tak po trochu się dodaje. Nie?
O, nawet może sobie, no dobra, tak.
A to widzę, że jeszcze rodzynki sobie nasykowałeś, to sobie
Naszykowałem rodzynki i tutaj ja dałem mniej więcej około pięćdziesiąt gram, ale to już według uznania.
według gustu.
E, wiem, że w naszym regionie rodzynki dawało się do właśnie serników, do takich ciast, ale wiem też, że były placki drożdżowe.
I do placka na Wielkanoc obowiązkowo musiał być placek drożdżowy z rodzynkami, upiecony w piecu. I do tego były babki różnego rodzaju.
Mhm.
Babki takie, wie nie takie babki jak joj, no babki takie yy, pękate, formy specjalne były, były takie, musiały być grube, bo w Łowiczu to była zawsze, to był bogaty region zawsze, to ludzie sobie nie żałowały, no na święta, kiedy pościeły, to pościeły, cały post był od postenia, a jak przyszły święta, to każdy cekał. Jak ba mało, to żeby tak dzieci nie przeszkadzały za bardzo, to kozały odmawiać, już niedługo Wielkanocka, będzie do niej jedna nocka, będzie się jajecka, chrup, chrup, chrup.
No właśnie.
Teraz to jakby dzieciom powiedzieć, żadna atrakcja, by wyśmiały, ale kiedyś, jak nie było tak tyle tych y, y, słodycy, nie było tyle ciastek, cukierków, to się nie mogło docekać te Wielkanocy, to i jajecka smakowały jak nie wiem.
To wszystko smakowało.
<laughs>
Aniu, poproszę cię i wrzucimy tutaj e, rodzynki.
Rodzynki ci tu. Tak po trochu ci sypać, czy wszystko na roz?
Możesz wszystko tak rozsypać. O, właśnie.
Na tym. I teraz te rodzynki na sam koniec dajemy, mówię, według uznania.
Ty leciutko. Mhm.
Ja tutaj na kilogram tego twarogu e, około pięćdziesiąt gram.
Właśnie, teraz przepis podaj, żeby wszystkie dziołchy, chłopaki i młodsze i starsze umiały zrobić sernik a la Grzesio Borcuch.
Przepis będzie podany, tak jak mówiłem. Tak jest. Co bardzo, bardzo, bardzo ważne, że ten przepis jest dedykowany do blachy o rozmiarze dwadzieścia sześć centymetrów.
<laughs> Taki tortownicy.
Wtedy takiej tortownicy, tak, i wtedy on wychodzi taki puszysty.
Mhm.
Zobaczycie za chwilę. Ważne jest, że jeśli mamy te tortownice e, takie właśnie ze stali nierdzewnej, to żeby po prostu ten sernik wyciągnąć po wypieczeniu, wyciągnąć, żeby no, nie przechodził nam tym a, takiej blachy, prawda, żebyśmy nie czuli blachy.
Te wrąbki. Aha. Żeby się nie... Yy, no właśnie.
Natomiast jeśli mamy blaszkę taką już emaliowaną albo, albo powleczoną e, chociażby właśnie tą emalią, takim, nie pamiętam dokładnie jak to się nazywa, e, takim teflonem, tak, no to wtedy, wtedy tego nie musimy.
Teflonem.
I teraz tą naszą masę przelewamy.
Ci przytrzymam, żeby ci nie klapło, bo by zol było. A to na pewno takie dobre, żebyśmy tu łyskamy z podłogi jedli.
<laughs> Ja pamiętam, że zawsze jak mama czy babcia właśnie wyrabiały takie masy na ciasta, zawsze zostawiały te miski i te miski później się wylizywało.
Powiem ci, Grzesiu, to było najlepsze. <laughs> Ja pamiętam, że to było najlepsze i teraz nie wytrzymam. Może to trochę nie tego, ale podobnemu to się o.
O właśnie.
Mmm, jakie dobre.
Dobra.
Nie wiem, czy po upieceniu będzie lepsze niż tak palcem.
Mamy nasz sernik gotowy do upieczenia, sto siedemdziesiąt stopni, godzina czasu.
No i widzicie, moje kochane, fary mary i sernik gotowy. Grzesiu, zdradź to tajemnicę, jak żeś to zrobił.
No właśnie, słuchajcie, sernik ma to do siebie i generalnie każde ciasto, każdy wypiek musi swoje odczekać, odleżeć, odparować. Ja ten sernik przygotowałem dzień wcześniej. Tamten sernik się piecze i on jeszcze będzie musiał chwilę sobie odczekać. Tutaj mamy już wychłodzony sernik, mamy w innej blaszce celowo. To jest blaszka właśnie po, po, pokryta tym teflonem, tak?
Ta z teflonem, tak? Mhm.
I mamy gotowy, gotowy sernik. Zaraz sobie tutaj odłożymy i najpierw zrobimy małą próbę, bo się nie mogę doczekać.
Oj, to zawsze trzeba spróbować, żeby gościom dać.
Aniu, poczęstuj się, proszę, spróbuj, zobaczymy.
O. Ale jest taki wysoki, powiem ci, ze z kilogramowego sera, jak ja opiekę, to jest trochę niski, ale na blacha większa pewno może za to.
Mhm. A no właśnie, i dlatego też wspomniałem, że ta blacha dwadzieścia sześć centymetrów do tej receptury, którą mamy podaną na w przepisie.
No, on jest taki wysoki. No to Mm-hmm.
Maślany?
Bardzo dobry, maślany, taki nas łowicki, bo to wie ta z śmietany i masła i sera. Taki tłusty jak trzeba, nie za tłusty, nie za ciężki, jest pulchny. No powiem wam, że taki swojej roboty sernik dużo lepiej smakuje, choćby się nie zdarzył, choćby się przypoleł, choćby się ciasto zakalec zrobił, to i tak, bo tu patrzę, że pod spód ze śnieg od żadnego ciasta, nie? Bo czasami jest, daje się kruche ciasto wedle gustu, ale wszystko inne tak samo.
Nie, to według tej samej receptury.
Choćby nawet się nie zdarzył, to to, co się zrobi samemu, to i tak jest najlepsze.
Tak jest. Teraz zrobimy co? Odłożymy.
Mhm.
Zrobimy, jeszcze porozmawiamy chwilkę. Teraz stoliczku, nakryj się. I stół mamy nakryty.
To jak widzicie, mamy bardzo ładnie ustrojone talerze pięknie w wycinankę łowicką, a to się wzino, bo tero to jest to, nie jest to oryginalny wzór, ale nieoryginalne wykonanie, bo kiedyś nie było na talerzach takich ładnych malowanych rzeczy, jakie są tero.
Mhm.
Jojka były wycinanką oryginalnie wyklejane i były wycinanki na ścianach, bo muszę wam powiedzieć, że kiedyś na Wielkanoc to wszystkie wycinanki na powałach, wszystkie kodry, gwiazdy, wstążki, wszystko, kwiotki z bibuły i to się wszystko wywolało i się robiło na porządek od nowa. Nowiutkie musiało być.
Mhm.
No i to talerze to zainspirowane jest właśnie tą wycinanką łowicką, wzory z kodry łowicki kwiatowy są wzięte, bardzo ładne, bardzo kolorowe. Muszę wam powiedzieć, że te wzory nas księzackie podobają się bardzo wszystkim ludziom na całym świecie. I to jest taki komplet talerzy dostałam od dzieciaków moich na, na gwiazdkę. Teraz jak przyjadą, to mają ładnie na czym zjeść. Tam talerzy mi nie brakowało, ale takich ładnych jeszcze nie miałam. I teraz tak, tylko na takich jodomy. Także dzięki e, firmie Folkstar, dzięki Marcie Wróbel, która jest właścicielką Folkstaru, e, no mamy tero się czym pokazać, bo co by na takim talerzu nie położył, to wszystko pięknie i smacznie wygląda.
I jakby dekoracji nie potrzeba, bo już mamy udekorowany talerz z tymi właśnie pięknymi kwiatami kolorowymi, naszymi regionalnymi wycinankami inspirowanymi z kodry, tak?
No nie potrzeba. Z kodry, łowickiej kodry kwiatowej.
No cóż, Aniu, pojemy może teraz troszeczkę.
No tero musimy popróbować, musimy, bo wie ta, Wielkanoc to jak mówiliśmy, na śniadanie się jadło, no i wincy, no i lepsze te tradycyjne potrawy, na łobiot, no i na kolację to później się jodało już całe święta taką jajcochę, to się jodało, jak się zjadło.
Popróbujemy. Mamy świątecznie, smacznie.
i historycznie.
No popatrz na moje kochane. Bardzo mi się podoba ten sposób y, robienia jajcochy, który robił Grzesio i muszę wam powiedzieć, że w tym roku pozazdrościła mi, zainspiruję się i u siebie w chałupie, jak będę robiła. Y, bardzo ładnie wygląda warstwowe ułożenie i tak jak jakby ciasto, jak pasztet. Pięknie to wygląda, Grzesiu, gratuluję Ci, bo powiem Ci, że zdobyłeś dodatkową odznakę tradycyjnego masterchefa. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo e, za bardzo miłe słowa. E, no cóż, jeśli Ania pochwaliła, to ja już dzisiaj jestem kucharzem spełnionym. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bóg zapłać i smacznego.
Smacznego.
Mm, bardzo dobre.
Naprawdę. Sam jestem zadowolony z siebie. <laughs> Na dzisiaj to wszystko.
<laughs>
Zapraszam do kolejnego odcinka Wielkanocne Smaki Łowicza, w których będę przygotowywał żur księżacki i schab w sosie z chleba razowego.